Zbigniew Bartman, przyjmujący Jastrzębskiego Węgla. Zbyszek, terminarz ligowy jest nieubłagany. W sobotę kolejne spotkanie ligowe. Przywyknęliście już do, do tej gry co trzy dni, do rozgrywania nawet trzech spotkań w ciągu tygodnia?
Tak, no myślę, że, że wszyscy już to zrozumieliśmy, że nie będzie w tym sezonie łatwo, że jest bardzo dużo grania. W międzyczasie jeszcze mamy treningi, które no, staramy się wykonać jak najlepiej, chociaż nie zawsze zdrowie na to pozwala, bo e, mamy kilka drobnych bądź większych problemów w zespole zdrowotnych, ale dobrze to maskujemy i myślę, że następne ligowe mecze, także i mecze w Lidze Mistrzów będą coraz lepsze w naszym wykonaniu.
Twoja opinia o najbliższym rywalu? Effector Kielce, drużyna zajmująca aktualnie ostatnie miejsce w tabeli, ale z drugiej strony, jak wiemy, w tej lidze po prostu łatwych spotkań nie ma. Zgodzisz się z tym?
Zgadzam się w stu procentach. Na pewno jutrzejsze spotkanie nie będzie łatwe, mimo to, że naszym celem jest wygrać za trzy punkty i dopisać te punkty do ligowej tabeli, ale na pewno będziemy musieli na boisku pokazać bardzo dobrą jakość siatkówki i no, wyjść z bardzo dużą koncentracją, żeby te trzy punkty tutaj w Jastrzębiu pozostały.
Okay, guys, tomorrow we, we will uh, play against uh, Kielce. Really difficult match because uh, our team is, uh, is tired now. We are playing uh, each week, uh, two times in a week, uh, long travelers, the first one in Teruel and the second one uh, in uh, Warsaw. But we won uh, both uh, matches and uh, we won also against Radom. I think that uh, tomorrow we need uh, all the fans uh, in, in our gym and uh, especially support us because uh, we need your help and the guys uh, need your help, okay?